Witam serdecznie. W tym filmie chcę zaprezentować Wam hulajnogę elektryczną isinwheel S9 Pro. Ten mały wariat jest w stanie udźwignąć takiego chłopa jak ja, a ważę prawie 90 kg. Hulajnoga ma baterię o pojemności 7,5 A i 350 W mocy. Prędkość ograniczona jest w Europie do 25 km na godzinę, ale w zupełności wystarczy to, aby dojechać w pewne miejsca. My akurat wykorzystujemy takie hulajnogi, aby dojechać do atrakcji w jakichś miastach, gdzie nie ma gdzie zaparkować kamperem. Ewentualnie te parkingi czasem są absurdalnie drogie, tak jakby chociaż w naszych Bieszczadach. A to zmieści się nie tylko w bagażniku kampera, bo możemy ją załadować spokojnie do każdej osobówki, a nawet dwie, żeby sobie gdzieś tam później podjechać bądź zwiedzić na szybko jakieś miasto. Hulajnoga spełnia wszystkie wymagania polskiego prawa. Mamy tutaj oświetlenie zarówno przednie, jak i tylne oraz kierunkowskazy. I co ciekawe, tylny hamulec jest tarczowy. No de facto mamy tutaj dwa hamulce, stąd jeździ się tym, myślę, że w miarę bezpiecznie. Hulajnoga ma elektroniczny wyświetlacz, który pokazuje nam aktualną prędkość, tryb jazdy, bo mamy tutaj dostępne trzy tryby jazdy, tryb spaceru, gdzie nie pojedzie więcej niż 5 km na godzinę oraz dwa tryby nieco szybsze. W Europie ta prędkość jest ograniczona do 25 km na godzinę, ale myślę, że to w zupełności wystarczy. I co ciekawe, do hulajnogi jest też dołączona aplikacja. Wystarczy się połączyć poprzez Bluetooth z hulajnogą i możemy sobie z poziomu telefonu zmienić kilka podstawowych ustawień, takich jak funkcję startu i sprawdzić przejechany czas, zasięg, dzięki czemu możemy monitorować, powiedzmy, zużycie naszych kilometrów czy czasu przejechanego na tej baterii. Z poziomu aplikacji możemy sobie hulajnogę na przykład zablokować lub odblokować, włączyć, wyłączyć oświetlenie i zmienić tryby startu. I co ciekawe, pokazuje nam nawet lokalizację, czyli jak ktoś by nam podpierdzielił to urządzenie, tak możemy je łatwo odnaleźć. Producent deklaruje, że ta hulajnoga ma 120 kg udźwigu oraz 30 km zasięgu. Oczywiście po drodze płaskiej i chyba jak ktoś będzie nieco lżejszy ode mnie. Ale nawet w moim przypadku spokojnie udało się wyciągnąć na baterii ponad 20. Jak dla mnie jest to zasięg wystarczający, żeby pozwiedzać sobie na przykład jakieś miasto gdzieś w trasie. Jeżeli ktoś z Was chciałby zakupić sobie taką hulajnogę, tak w opisie tego filmu macie link wraz z kodem rabatowym, dzięki czemu kupicie ją sporo taniej.